Cześć, witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku H X Packa. W dzisiejszym odcinku... E, what the fuck? E, Okej. W dzisiejszym odcinku pochodzimy sobie jeszcze troszeczkę po jaskiniach, pozwiedzamy tutaj je, znajdziemy może jeszcze jakieś diaksy i myślę, że będziemy kierować się już ku górze. E, pod koniec odcinka ewentualnie wyjdę sobie stąd sam. A, te ślepe korytarzyki. O, złotko, złotko sobie oczywiście wykopiemy. Mhm. Sól, sól mam gdzieś jak na razie. Ogólnie e, Pam Harvest przydaje mi się tylko do tego, że znajduję sobie rzeczy, które... Znaczy nie rzeczy, tylko jedzenie. A, walić to. Które y, ma dwa te... Y, dwa, dwie jednostki głodu uzupełnia. I dzięki temu e, można łatwo się najeść. A tak, to to... Może kiedyś zrobimy jakiś kulinarny odcinek czy coś. Szczury. A nie, tutaj był ten creeper, co mi tutaj huknął. E, ale nie, tutaj jest żelazo. Żelazo się nam przyda. Wykopiemy sobie żelazo. Okej. I jeszcze może pójdziemy sobie tutaj bardziej po kopalni. Po kopalni. O, o, o. Ja bym tam sobie, mówiąc szczerze, szedł. Hmm. Ale to jeszcze momencik. Zobaczymy jeszcze, co tutaj jest. Tam widzę, już byliśmy. E, to jest zbędne jak na razie. Wód. Tu już też byliśmy, ale wydobądźmy sobie żelazo. Stała się ciemność. O, dobra. Jeszcze jedno. Słyszę dużą ilość... O tak, dużą ilość y, lawy, której chyba nie chcę wykopać. Lawa nam się przyda, ale do zasilania geotermalnego, które będziemy wykonywać już w niedalekiej przyszłości. Oj, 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 oj. S M S.
Mam, na-, mam wrażenie, że będzie go słychać. Momencik. E, malutkie cięcie. Okej, i jesteśmy już z powrotem. Musiałem opis-, odpisać niestety bardzo ważna sprawa. A położymy sobie tu, co to? Nie, myślałem, że to są te, mm, nie barierki, tylko e, te takie fajne z metalu. Ops, dirt, dirt mi się skończył, jak to można... Stone? What the fuck w ogóle? Aha, mam Silk Toucha. Dobra, taki w ogóle ząg, skąd mam tego? A tutaj Silk Touch przecież. No. Debile. Nie pozwolą mi zejść. A tu jest lawa. Nie chciałbym, bo mówiąc szczerze, tam wpaść. Gówniak. O ty, o ty dziadu, o ty dziadu. No. Zdychaj. Dobra, redstone, nie redstone, tylko lapis też się może kiedyś przydać. O, klik, klik. Tego nie będziemy może zbrać. Wydobądźmy sobie ten tin i copper. O, znowu sobie stopera nie włączyłem, ale to już widzę, norma jest. E, Zombiaczka słyszałem gdzieś, ale żelazo się również przyda. Znaczy nie żelazo, tylko złoto. Złoto. O, i, i kryształ też. Kryształ też się przyda. Nie powiem. W późniejszym czasie, ale się przyda. Klik. Dobra. Dzień dobry panu. Pan chyba chciał coś stąd podpierdolić. Ale ja panu przeszkodziłem w tych nikczemnych... W tym nikczemnym tym, no, e, planie. Ucięło mi słowo, że tak powiem. Mam nadzieję, że tutaj mi nic nie spadnie. Bo jak widzicie, mam mało <laughs> życia. Momencik. Zrobimy taki myk po prostu. Okej, można lecieć dalej.
A, pewnie ślepy korytarzyk będzie. Yy, pochodnie. Nie mam pochodni. Fuck. No nie powiem, nie cieszy mnie to. Ponieważ to jest znak, że będziemy musieli stąd spadać. A ja bym jeszcze nie chciał stąd spadać. Ja bym sobie jeszcze chciał troszkę poryć w ziemi. Hmm. Zobaczymy. Jak to będzie. Eee, drewno w sumie... Drewno możemy mieć z kopalni. Więc akurat z drewnem problemu nie będzie. Tylko sobie naruchać troszeczkę e, węgla. <clears throat> Zombiaczek. Dzień dobry panu, co pan tu robił w kącie? Chyba nie chcę wiedzieć. Tu już byłem, tak mi się kojarzy, znaczy... Fuck. Eee... Wilkołak. Fuck. Tyle redstone, tyle redstone. Hmm. Ciekawe jak to będzie z ilością tego redstone'a po przepaleniu, bo tak to wypada po kilka, nie? A jak to będzie, jak ja go po prostu przepalę? Nie wiem, zobaczymy. Dobrze, że chociaż jesteśmy blisko domku, to podróż nam dużo nie zajmie. Tam coś jest? Tak, dokładnie. A tu coś się już czai. Pajączek. Węgiel też, kurczę. A, wkurwia mnie ten Silk Touch. Tak mówiąc szczerze. Multum ważek. I te ich dźwięki, Jezusie. Dobra, wejdźmy sobie na górę. Ała, lag. Mm-hmm. Tam byliśmy, tam byliśmy, tam byli, tu nie byliśmy. Kurde! Żeby to szlak nie trafił. Ciebie też w sumie. Goń się, goń się, goń się, goń się. Dobra. Jak dopadnie mnie przecież ten wilkołak, to masakra będzie. Ani armora, ani niczego ja nie mam. I chyba słyszę ogra. Takie mam wrażenie, że słyszę ogra. <clears throat> No i odkurzacz. Dzień dobry panu.
Fuck. Ja się cieszę, że ja mam tutaj ten knockback. No, wypieprzać stąd. No idź już, padaj. O proszę. Nawet nie wiedziałem, że z nich lecą diaksy. Ja pierdzielę. Idę stąd. Przecież jak mi dopadnie, to, to, to Boże. Tu byłem. No nie strasz mnie tak, no. On gdzieś tu jest, dość blisko. Kurw, Jezus Maria! Nie, ja stąd idę, ja stąd zaraz idę. Pierdzielę tą jaskinię. Tym bardziej, że jest noc. Jezu! A... Zobaczymy. W ogóle, która jest? Dopiero dwudziesta pierwsza, no super po prostu. Dopiero noc się rozpoczęła, nim... Och. Przynajmniej wrócimy z fajnymi zdobyczami. To jest ten kanion, przez który weszliśmy? Tak, chyba tak. No tak, przecież tam jest marker. Zapomniałem. Ale nie, jeszcze nie chcę wychodzić w sumie. Mm, musimy odnaleźć znowu tą kopalnię. Kopalnia mi się przyda, bo tam jest e, drewno. A jak jest drewno, to są mi pochodnie, tak. Tylko gdzie ta kopa... O, jest, dobra. Zajebiście. Tylko czym ja tam się mam wbić? Koblem. Koblem się spróbujemy tam wbić. A, tędy. Dobrze się... Nie, źle się wkopuje. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Mamy siekierkę? Nie, po co? Po co nam siekierka, tak? A, sztyl. Dobra. A nie, jest siekierka, przecież mamy tutaj w ekwipunku, tuż koło. Ach. Dobra. Troszkę podłogę tutaj zepsujemy. O, nie mam w ogóle miejsca. A, pieprzytory. <clears throat> O, gońcie się. O kurde. Dobra, na szczęście. Bo nawet nie mamy tego, przecież węgla normalnego. Tylko ten bullshit cały. Ten, ten, ten do przepalenia dopiero. Masakra. Dobra, idziemy tutaj w dół. No, żeśmy się nachodzili. Ale chyba tam jest żelazo. Nie. To gravel, jak można było pomylić gravel z żelazem. O, matko, opałę, opałętały się ten zombiaczki. Chociaż może gdzieś tutaj są obok jakiś spawner czy coś. Nie pogardziłbym w sumie. Zobaczmy. One są to jakby na wprost i bardziej tutaj na lewo. A może w ogóle na lewo? O. Chociaż to chyba nie to. Nie, one są tam na górze po prostu. A, czyli tak wyjdziemy tędy. I one są gdzieś tutaj. Tak, dokładnie. Zejdziesz? No ty pałko. No. Trzeba było nie schodzić. Nie mam pojęcia, jakiej będzie długość ten odcinek, bo nawet nie mierzę, ile nagrywam. Nie, tam się nie opyla. Tutaj możemy jeszcze wejść do tej, do kopalni i zobaczyć jeszcze, co tam jest dalej. No. Oj, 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 napieprzają nas. Ale ja mam ich gdzieś. O, i pójdę, pójdę w stronę tą. Chociaż już tu byłem, bo są te, no kurczę. W ogóle jakieś tylko lipna ta jaskinia. Nie wiem, wkopać się może pod spód albo w dół. <clears throat> Nie wiem. Na razie chcę tutaj wejść. Dobra, wykopiemy kopru troszeczkę. Koper się... O, fuck. Dobra, nieważne. Mm, tu można to żelazo wykopać. No fuck. Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Dobra. Mm, jest druga. Można by się już powoli zbierać ku górze. Tylko jeszcze wykopiemy ten węgiel. Okej.
Oto menda przyszła. A, następna. Menda. Jeszcze ktoś chce wpierdziel? No. Przez muszę zjeść. Dobra, tu możemy wyjść już sobie tędy. Skoro nadarzyła się taka okazja. A, nos mnie swędzi. Dirt. Znowu, znowu się rzucają. Tak, tak nie trafić to już, Boże. Dobra, tutaj jest, to jest ten, ten, ten kanion, czy inny kanion? Nie wiem, chyba ten, no chociaż... Tak, to jest ten, tutaj jest tam, przyszliśmy, o stąd, dokładnie. Czyli domek jest tutaj, czyli można tutaj sobie wejść na górę. <clears throat> Wziąć to tutaj na pasek. I, i, i coś jeszcze przyda. No i jeszcze to się może przydać ewentualnie. No, ale wybrał miejsce. Tu się da? Da się. Przy ścianie, żeby nas nie, nie zaatakowali, powiedzmy, od tyłu. O... Spawner! A, przyczajony. Ale ja tam się zaraz wbiję. Ja tam im się zaraz wbiję. Na chama. To było to. O, tak wiem, że wszystko widzicie. Wkopę się tutaj im przez ścianę. I nie, jeszcze pierw zobaczę, czego to jest. Zombiaczków, dobra. E, zombiaczków. Okej. Sprzątniemy ich tutaj z poziomu tutaj podłogi. Ok, ok, ok. No padać mi tutaj już w końcu. Moment, pode mną jest kanion, ja bym tam nie chciał w sumie wpaść. Już wszyscy? Dobra. Po spawnerze. I jeszcze jaskinia tutaj jest. Uran. Uran w sumie możemy wziąć. A jeszcze zobaczymy, co w skrzyni. Gówno jest w skrzyni. Standardowo. Kuźwa. A. Moment, jest jakieś miejsce w plecaku? No gdzieżby? Ale może się da coś wrzucić. Cokolwiek. Chciałem wrzucić plecak do plecaka, mądre, kuźwa. Mm.
Coś jeszcze? Dobra, tyle. To, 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 to. No i to w sumie też mogę wziąć. Yy, zbierzemy ten uran. Uran się przyda nam w późniejszym czasie. Niech będziemy już się bawić energią atomową. Okej, jest już dzień, można wychodzić. Jeszcze tylko zobaczymy, co tutaj jest. Gówno. A, czyli można się wykopywać do góry. E, tu, by, tu może być piasek, a ja bym nie chciał utknąć w piasku. Mm. To zrobimy podwójny. Zrobimy podwójny. Gdzie jest ten kobel? A nie, ja nie kopię już kobla, tylko ja kopię to. Super po prostu, po prostu super. Nienawidzę już Silk Toucha. Dobra. Chociaż nie, to, to jest głupi pomysł. Może wezmę tak. Okej. Można się wkopać do góry. Lecimy dalej. O, stała się ciemność. <clears throat> Tak jak coś, żeby mi zbijało piasek, który ewentualnie by spadł. Dobra, można do góry. A, lecimy dalej. Nie nad sobą. No długo jeszcze, dopiero pięćdziesiąty pierwszy poziom. Dobra, znowu do góry. I znowu pod siebie. O, słychać już zwierzątka. Jak słychać, kuźwa, zwierzątka, to już jest dobrze. Fungiel. I światło teraz? Może teraz? Jeszcze nie? No matko. Dajcie mi łopatę. Będzie zdecydowanie szybciej. Światło jest światło. No. Ta, haha, tadam. Dobra, jest jakaś taka choroba, co jak długo się nie przebywa na świecie, to się zajebiście człowiek cieszy. Później wsiadamy i napierdzielamy do domku. Panie, idź pan na ląd. <laughs> Ja cię nie, nie podpuszczam, ale tego nie zrobisz.
Płyniemy sobie do niby domku, który najprawdopodobniej będzie powstawać od następnego odcinka. Nie wiem tylko, czy surowce zbierać mm, na odcinku w, przy-, w przyspieszonym tempie, czy po prostu już e, mieć gotowe. Dajcie znać ewentualnie w komentarzach. Zobaczymy, jakie będzie wasze zdanie. Hmm, ile ja już mogę nagrywać? Nie wiem, czy już kończyć po prostu, czy nie. Hmm. Moment, zobaczymy jeszcze, co tutaj może ała się dzieje. Super, wyszedłem na powierzchnię od razu, pierdut lagi. Eee, diamond, diamondy schowamy. Diamondy są tutaj. Tam, właśnie, mogłem wziąć te diamenty jeszcze stamtąd. Eee, wiem, co może zrobimy. Zrobimy przeniesienie. Przeniesiemy sobie wszystkie rzeczy stamtąd tutaj. Plecaczek mi się przyda. Dokładnie. To też nam się przyda ewentualnie. Jest która dwunasta, spoko, raczej się zdąży. Tylko jeszcze musimy opróżnić plecak. Tam nie wiem, ile jest tych skrzyń. Mi się wydaje, że jedna, ale można wziąć tak na zapas troszkę więcej. Ekwipunek plus plecak. Coś tu się jeszcze da włożyć. A, może tutaj. O, dokładnie. Dobra, to to już można powiedzmy sobie, chociaż nie, przyda nam się jeszcze. To moment. Eee, przyda nam się tak, skrzynia podwójna. Tak, wiem, że gdzieś tam są jeszcze skrzynki po skrzyniach poukładane. O matko, sobie zrobię tylko syf. No ale cóż, cóż, cóż. E, jedzenie. A, weźmiemy sobie baked potato. Dobra, to jest dość pożywne. No i wracamy tam do domku. Mm, tam jest ta łódka, łódeczką sobie, sobie popłyniemy. Weźmiemy tam te rzeczy. I jak na razie tamta wyspa wciąż pozostanie wyspą bezludną. Dobra. Kapitanie, na wprost. Podpłyniemy sobie od tamtej strony, a co by nie. Później wrócimy tutaj i będziemy kończyć.
Dokładnie. To mi się nie podoba, to będę musiał zlikwidować, bo nie lubię mieć takiego syfu na świecie. W szczególności, że e, to może być widać tutaj z mojego domku, chociaż nie sądzę. Przy takim renderowaniu na short plus czterdzieści osiem, e, bo jednak różnica jest między normalem. Na normalu mam e, F P S-y spadają e, nawet do sześćdziesięciu, do czterdziestu, a na short plus czterdzieści osiem mam spokojnie sto pięćdziesiąt. Także no dużo to daje. Wow. Dobrze, że wziąłem plecaczek. Chociaż połowa tych rzeczy jest zbędna. Nie powiem. E, to może nie, te zbędne rzeczy tutaj zostawimy. Nie, nie chce mi się już brać ich. E, to... Co jeszcze? To nam się może przydać. To, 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 to. Mm. Jakoś to ma opis, nie, nie ma. Eee, to jest zbędne, to jest zbędne, to jest zbędne. To nam się przydać może, to też. No i to by było na tyle. Piecyki. A, pieprz piecyki. Niech będzie jakiś ślad po mojej działalności tutaj. Mm, waypoints, e, dom, nara. No, super po prostu. Tu są te głupie te plaszczki. O, skoczymy sobie może jeszcze do Battle Tower, ale to nie dzisiaj. Naokoło, który będzie szybciej, no nie, nie M, nie M. E, tędy będzie szybciej. Opróżnimy jeszcze do skrzyni i będziemy się żegnać. Dzień dobry, panie delfinie, i tobie też, i tobie też. No, ale patrzę, tylko skręca mi po prostu. Ale nie, myślę, że odcinek spokojnie będzie miał ze dwadzieścia pięć minut. S M S-a dostałem, jak patrzę, o dwunastej pięć, a jest dwunasta trzydzieści jeden. Więc akurat się wyrobimy. Wow! Kolejna. The fuck. E, ty kocie, ty agresorze pieprzony. Rudy, od Huśka. <laughs> Hehe. Kot od Huśka przyszedł do mnie na świat. Fuck jest. Dobra. Dwunasty level też można sobie go jakoś wykorzystać. Wykorzystamy go kiedy indziej. Mm, włożymy te rzeczy. Klik, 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 klik. Diaksy włożymy tam, żeby były razem wszystko.
Okej, dziewiętnaście diaksów, jeszcze pięć mogę sobie zrobić secik i pójdziemy wtedy w pewno i w pewne jedno miejsce do Twilight. Ale co to będzie? To albo możecie wyczytać chyba w komentarzach, chyba pisałem do kogoś o tym, co znalazłem. Albo, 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 albo czekać po prostu na odcinek i mieć niespodziankę. Także ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę, pożegnamy się z zachodem słońca. Dziękuję wam za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do subskrypcji, do lajkowania filmu, jeśli ci się podobał. No i cześć!